Dzieje się. Dzieje się w Piekarach Śląskich.
W ostatniej dzisiaj odsłonie audycji Dzieje się z Piekar Śląskich oddajemy głos aktorom, którzy wezmą udział w Misterium Męki Pańskiej organizowanej przez Piekarską Bazylikę. Pan bierze w tym udział bardzo czynny.
Florian Materlik. Jest to rola rzymskiego żołnierza, który jest przy Panu Jezusie przy praktycznie całej drodze od pretorium aż po ukrzyżowanie. Ta rola została wybrana tutaj przez panią scenarzystkę. Tworzymy tutaj z kolegami taki zespół, który właśnie próbuje i gramy, uczymy się tej roli, uczymy się tych naszych ról, żeby po prostu zaprezentować nam wszystkim, jak i szerokiej publiczności, najlepiej jak to będzie tylko możliwe, te rzeczy, które działy się dwa tysiące lat temu.
Janusz Szukała. To tak troszkę można powiedzieć z przypadku. Byłem na mszy w Bazylice i usłyszałem od księdza Sławka ogłoszenie o chętnych do udziału w misterium. No, po mszy podszedłem do księdza i zostałem wybrany na żołnierza, więc taką rolę mi tutaj wybrano, za co jestem bardzo wdzięczny, choć rola, nie ukrywam, bardzo trudna. Będę to widział od drugiej strony, biorąc w tym udział, a nie od strony widowni. To jest bardzo duże przeżycie duchowe i bardzo trudna rola, która wymaga jakby trochę samozaparcia się w sobie, gdyż no, ludzie wierzący nie wyobrażają sobie, żeby się naśmiewać, szydzić z Jezusa, a niestety ta rola od nas tego wymaga.
No chyba nie skłamię, jeśli powiem, że przypadła ci rola najważniejsza.
Wojtek Dolibuk. Tak. Zadzwoniła do mnie pewna pani, chce spytać, czy, czy zagram Jezusa. To jest dla mnie bardzo ważne. Ja może powiem tak, że od zawsze nie lubiłem być na środku sceny, nie lubiłem grać w przedstawieniach, nie grałem. Natomiast tutaj jest coś innego, bo faktycznie jest coś tutaj, coś głębszego w tym, jest jakieś przeżycie takie i to wszystko dodaje sił.
Artur Wiśniewski. No, gram jednego z żołnierzy rzymskich, a do tej roli tak naprawdę nakłoniła mnie moja małżonka, która dała mi po prostu informację, że tutaj w parafii potrzebują aktorów właśnie. Wydawało mi się to bardzo interesujące. Jest to rola o tyle trudna, że bardzo niewdzięczna, bo tak naprawdę musimy z tej wielkiej postaci, jakim jest Pan Jezus, po prostu ją umęczać, szydzić, piętnować. Wymaga to takiej dużej własnej dyscypliny, dużego dystansu też do siebie i do całej tej sytuacji.
Mateusz Łyko.
No i tutaj właśnie, jaka rola przypadła?
No od siedmiu lat już odgrywam rolę Józefa Kajfasza. Na początku, jak siedem lat temu Wanda powiedziała, będziesz Kajfaszem, no zgodą, to będę Kajfaszem. Jak zobaczyłem pierwszy raz scenariusz, powiedziałem, chłopie, na coś ty się zgodził, nie? Powiem, rola bardzo trudna. No można powiedzieć, jestem aktorem, który ma najwięcej tekstu. Przoduję w gadaniu i też jestem taką osobą, która cały tłum namawia właśnie do tej złości. Mi jako aktorowi zależy na tym, żeby właśnie Pana Jezusa skazać na śmierć. No i muszę swojego dopiąć. I powiedzmy, za moją osobą idzie cały rozjuszony tłum. Co roku człowiek próbuje wnieść coś nowego. Nie ma czegoś takiego, że od początku, nie pamiętam przynajmniej, żebyśmy jechali stricte za koleją, że co roku to samo. Zawsze staramy się coś zmienić, coś dodać, coś ująć, żeby to żyło, żeby to było taki fajny przekaz.
Eli, lama sabachtani.